Bardzo często to tutaj jest dobrą taką też metodą jakby poszukania grup wsparcia. No, wszyscy znaleźliśmy się w takiej sytuacji, jak ktoś inny sobie z tą sytuacją poradził, co go bardziej zmotywowało, ale w ogóle takie sytuacje kryzysowe często nam uzmysławiają, jakie mamy zasoby radzenia sobie z ciężką sytuacją.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawych gości. Moimi rozmówcami będą Izabela i Jakub Kielczyk z pracowni Psychorozwoju Kielczyk, którzy oferują również swoje usługi Polakom mieszkającym w Norwegii. Witam bardzo serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Takie bardzo ogólne pytanie na początek. Jak ten czas koronakryzysu na nas działa? Jak sobie radzimy?
Ja myślę, że trzeba by było się zastanowić w ogóle, jak kryzysy działają na ludzi. No bo mamy taki obszar, kiedy jest coś takiego niespodziewanego, kiedy jest coś takiego, co nam w jakiś sposób zaburza to nasze życie codzienne. I w tym momencie no, mamy jakiś taki bodziec, który jest w jakiś sposób stresowy, który budzi jakiś niepokój, jakieś obawy. No i w tym momencie no to, to też jest bardzo, bo można oczywiście to generalizować, natomiast no każdy z nas trochę inaczej odczuwa, czy sobie radzi z tym, jeżeli jest jakiś taki bodziec niespodziewany, czy taki, który jest trudny. No i oczywiście często jest tak, że ludzie sobie z tym próbują radzić tak, że jakoś się wstrzymują i tak wszystkie jakby te rzeczy, które wcześniej były problemem, zostają trochę zatrzymane, trochę jesteśmy w takim stand-by'u, żeby przetrwać, żeby przetrwać ten okres, który jest trudny. I wtedy nawet często to, z czym się zmagamy, trochę nam się zmniejsza, to znaczy jesteśmy w takim trochę y, miejscu, w którym no, próbujemy to przetrwać. W związku z tym no, później jest kwestia tego, jak to długo trwa. No bo w tym początkowym okresie no to się zatrzymamy, dajemy radę, jesteśmy silni i to przetrwamy. Natomiast jak to zaczyna być coraz dłużej, no to zaczynamy się zastanawiać, czy my faktycznie możemy tak długo w tym funkcjonować.
Czy zauważyliście w, w, w waszej praktyce w tym czasie właśnie pandemii, że zgłaszają się już osoby, jeżeli się zgłaszają, to jak dużo jest takich problemów, osoby, które sobie nie radzą?
Znaczy, zdarzało się na samym początku, kiedy w ogóle wybuchł taka, taka informacja w ogóle wybuchła o koronawirusie, kiedy zaczęły się te kwestie kwarantanny, to faktycznie pojawiały się osoby, które zastanawiały się, co zrobić, jak w ogóle się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości, ile to będzie trwało. Bo to też wzbudzało dużo lęku o własne zdrowie, o poczucie bezpieczeństwa bliskich i tutaj były bardziej skierowane pytania, tak, jak ja mam przetrwać, jak mam się zachować, jak w ogóle żyć w takim zagrażającym środowisku, wychodzić, nie wychodzić, co tłumaczyć dzieciom. Tutaj był kolejny taki aspekt, jak dzieci mogą na to zareagować, co mówić, nagle zamknięte szkoły, jak znieść w ogóle tą kwestię izolacji. Na początku jeszcze wszyscy się cieszyli, że nie muszą iść do pracy, ale po jakimś czasie mieli głód kontaktów z innymi osobami. Dzieci też chciały wrócić do rówieśników i tutaj były raczej porady w tym kierunku, co tutaj zrobić, jak przetrwać, jak nawet zadbać o taki czas dla siebie w domu, kiedy jednak wszystkich domowników mamy na głowie i chcemy mieć chwilę dla siebie.
Mhm. Z tego, co pani mówi, to ja rozumiem, że przychodzili do was, do, do, do państwa osoby, które w zasadzie nie wiedziały, z tego, co zrozumiałem, to nie było pytania takie natury psychologicznej, tylko bardziej jak, czy, czy nosić maseczki, czy one nic, coś dają, to bardziej takie pytania techniczne, pedagogiczne, ja bym chyba, ja tak to rozumiem, tak?
Ja tak myślę, że w początkowym okresie zawsze, jeżeli jest jakiś kryzys, coś nam z-, takiego spotyka trudnego, no to próbujemy sobie z tym radzić. To jest jeszcze taki moment, kiedy potrzebujemy faktycznie jakichś konkretnych rozwiązań, jak sobie poradzić z tą sytuacją.
Mhm.
W związku z tym no jest nawet pytanie, nie wiem, ja mam nosić tą maskę, nie nosić, zostać w domu, czy nie zostać, w ogóle jak mam się odnaleźć w tym. I to, to też jest trochę potrzebne, nawet właśnie jak psychologicznie, żeby to o tym powiedzieć, bo jakby często to, co myślimy, to jest jedna rzecz, ale jeżeli coś zaczynamy wypowiadać, to już to trochę inaczej funkcjonuje też w naszym przejściu do jakiegoś działania, czy jakoś też radzenia sobie z emocjami.
Mhm. Mhm.
No potrzebujemy też na początku takich wskazówek, bo faktycznie to była sytuacja, która wszystkich zaskoczyła trochę z dnia na dzień. I żeby się w niej odnaleźć, dobrze poczuć psychologicznie, to potrzebujemy jakichś ram, w których będziemy się poruszać.
Mhm, mhm. A czy myślicie, że ludzie z tego kryzysu wyjdą silniejsi, słabsi?
Ja tak myślę, że trzeba by się zastanowić, co to w ogóle znaczy silniejszy, a co to znaczy słabszy, bo to czy na przykład silniejsza to jest osoba, która sobie radzi w tym kryzysie, nie wiem, wychodzi i wszystko sobie, znaczy jakby poradziła sobie z tym, z tymi jakby ograniczeniami, poradziła sobie, nie wiem, z pracą, poradziła sobie z opieką nad dziećmi. Czy to jest silna osoba, czy silna osoba to jest taka, która gdzieś jest w stanie dopuścić do siebie emocje, które powstają, nie wiem, jest w stanie dopuścić do siebie lęk, jakieś przerażenie, niepewność i, i też je przeżyć. Więc to, to trochę by trzeba było się zastanowić, co to znaczy silna, żeby nie wejść w ten stereotyp, że silny to jest ten, który trochę zatrzymuje te emocje, tylko trochę zawsze jest pytanie wtedy, co dalej się z tym dzieje, jak już ten okres takiego wstrzymania minie.
Mhm. A czy po tym początkowym etapie y, tych właśnie pytań, jak odnaleźć się w, w czasie pandemii, teraz już się to uspokaja?
Powoli się uspokaja, powoli ludzie zaczynają się oswajać już z tą rzeczywistością, ale pojawia się kolejny lęk, jak wrócić do rzeczywistości. Zaczyna być teraz wszystko coraz bardziej otwarte, ale to nie znaczy, że ten lęk się zmniejszył. Paradoksalnie on się zwiększył, dlatego że ludzie boją się zakażenia. To niestety wszystko robią media, które jakby podsycają cały czas, kto jest chory, kto umarł, ile jest nowych przypadków. Dużo też jest jakby fake newsów, ludzie to czytają i się nakręcają i teraz jest powrót z powrotem do pracy i do wyjścia do normalnego życia. Wszyscy za tym tęsknili w pewnym okresie kwarantanny, natomiast teraz jak mają możliwość, to się okazało, że też było dobrze w domu, bezpiecznie, <laughs> wszystko znałem, teraz jednak muszę wyjść i się skonfrontować, że nagle zobaczę się z kimś obcym, tak, ktoś może kichnie I ten lęk w tym momencie jest o wiele większy niż był nawet w środku tej pandemii, kiedy byliśmy w domu.
Mhm.
Więc teraz kolejne trochę wyzwanie przed też nami psychologami stoi, jak pomóc ludziom ogarnąć ten stres powrotu do rzeczywistości, do sklepów, do restauracji, do spotkań.
Mhm, mhm. Czyli te rodzaje lęku, rodzaje obaw zmieniają się. Na początku są dotyczące ogólnie nowej sytuacji, a teraz są tego, co będzie po tej nowej sytuacji, jak już wróci do, do normalności.
Tak, zawsze to tak, że na początku jest ten moment, kiedy musimy się zaadoptować w nowej sytuacji, potem już jest ten moment, że już wiemy, jak jest i zaczyna nawet nam być dobrze, już wiemy, co jest, no a potem jest kolejna kwestia, no co będzie, tak?
Mhm.
Jak sobie ułożyć życie już w nowej rzeczywistości, chciałeś coś.
Mhm.
No to ja bym tylko dodał, że faktycznie jest jeszcze ten moment taki pośredni, kiedy już trochę mamy dość tego, kiedy już w tym wstrzymaniu już mamy dość i w tym momencie chcemy wyjść i tutaj faktycznie jest też to zderzenie takie, jak to zrobić, ale też jest tu duża niepewność, dlatego że w tym, jak to zrobić, jest coś takiego, że okej, ja już bym chciał wyjść, już mam dość, ale z drugiej strony jest trochę taka presja, może to jeszcze nie jest ten moment zdrowotnie, ale też może nie jest ten moment społecznie, że jednak ode mnie oczekują, że ja nie będę od razu, nie wiem, wchodził w jakieś zgromadzenia, grupy, czy gdzieś wychodził do pracy, tylko jednak będę się jednak izolował.
Mhm.
I jest zawsze taki dylemat też.
Mhm. Mhm. Pani wspominała o tym, że ludzie czerpią, boją się, czerpią informacje z mediów, z telewizji, z internetu, z fake newsów. A czy psycholog, pojawiają się często w opinie, ja mam również taką, że jeżeli nas coś stresuje, to żeby po prostu tego nie robić, czyli nie oglądać telewizji za dużo, nie czerpać tej informacji. Czy psycholog może wprost doradzić, żeby ten, ten, to nie skupiać się tyle właśnie na, na telewizji, tyle na, na tych mediach, które nas podkręcają, które wprowadzają, wprowadzają nas w stres, żeby to po prostu sobie odciąć. Czy można tak wprost poradzić komuś, żeby tego nie robił?
Znaczy najpierw ja przynajmniej tak pracuję, że się pytam, czy faktycznie to, że ty tego słuchasz albo śledzisz te informacje, to właśnie wpływają na ciebie uspokajająco, czy bardziej stresująco, tak? Jak bardziej stresująco, no to może też to warto ograniczyć, bo jeśli ty widzisz, że ten poziom lęku w tym momencie ci wzrasta, no to zrób coś takiego, co obniża twój poziom lęku. No ktoś mi mówi, no jak pogadam z kolegą, który już wyszedł, no i co? No i on mówi, że jest fajnie, że, że jest słońce, że życie idzie dalej. Nie wiem, to cię podnosi na duchu, czy nie? Tak, więc jakby najpierw się pytam i potem jakby ludzie naprawdę znają odpowiedź na to pytanie i faktycznie teraz mniej osób już chce czytać kolejne wiadomości, kolejne informacje o zachorowaniach, bo zaczynają się też wychodząc z domu, zaczynają się spotykać z ludźmi innymi, którzy inaczej myślą. I to wtedy też zmienia nasze myślenie o rzeczywistości, która jest.
Mhm, mhm.
Wspominaliście również o tym, że ludzie na początku nie wiedzieli, osoby, które zgłaszały się ze swoimi problemami, nie wiedziały, jak funkcjonować na, na początku podczas wprowadzania obostrzeń, kwarantanny, jak ta pandemia się zaczynała. A jak wy, jako psychologowie, oceniacie narrację osób decyzyjnych, narrację rządową, tą, która była skierowana do zwykłych ludzi, żeby oni wiedzieli właśnie, jak żyć, jak funkcjonować?
Znaczy, ja myślę, że tutaj to też trzeba by się na to spojrzeć, że to też są ludzie i też podlegają dokładnie tym samym mechanizmom, jak też każdy człowiek, czyli też jest dużo obawy, dużo lęku i dużo tej niepewności. A gdzieś z roli tej funkcji, w której, w której jest się jako rządzący, no to jest taki obszar, żeby mieć tą pewność, żeby przekazać jak jest, żeby powiedzieć jak ma właśnie, jak my to zrobimy, jakie obostrzenia wprowadzimy, kiedy zdejmiemy, jaka jest sytuacja obecna, stąd praktycznie większość pytań dziennikarzy obecnie to jest w jakim momencie epidemii jesteśmy i to się wszystkich pytają rządzących, ekspertów i trochę na to pytanie jest odpowiedź, że nie wiem, ale gdzieś odpowiedź nie wiem jest trudna, bo w tej roli, w której się jest, to, to nie jest rola, w której się chce być, żeby mówić, że nie wiem, no bo oczekiwanie społeczne jest, żeby wiedzieć. Więc myślę, że to też jest trudna sytuacja, w związku z tym no ta narracja może też czasami nie być spójna, bo gdzieś się opiera raz z chęci powiedzenia, jak jest i jak ma być i, i że my wiemy, a z drugiej jednak też nie chcemy oszukiwać i do końca nie wiadomo, w którym momencie jesteśmy, co będzie za tydzień, za dwa tygodnie.
Mhm. Czyli rządzący sami nie wiedzą, muszą odgrywać rolę tych wiedzących, ale sami do końca nie, nie, nie wiedzą jak, bo to wydarzenie nie jest, jest wyjątkowe, więc sami nie wiedzą jak, co, co będzie, jak funkcjonować do końca.
Tak, dużo jest dużo wiadomo i oni też tam jakby pod presją tego, że no wszyscy oczekują rad, co mają robić, jak mają zareagować. Natomiast moim osobistym zdaniem te niektóre komunikaty były za bardzo straszące, za bardzo takie wprowadzające już taką atmosferę faktycznie jakby to był koniec świata, ale też to jestem w stanie zrozumieć, bo oni też się znaleźli po raz pierwszy w takiej sytuacji, tak?
Mhm.
I jakby chcieli, to mogło też wynikać z troski obywateli, że naprawdę chcieli zadbać o, o ludzi, no ale to też spowodowało jakby wzrost lęku też niepotrzebnego w tej sytuacji.
Mhm. Po prostu dmuchali na zimne, żeby, żeby ludzie się na wyrost jakby zabezpieczyli, a żeby, żeby, żeby tego...
Tak, że wychodzi z takiego założenia zawsze jak się trochę bardziej postraszy, no to ludzie się naprawdę <laughs> posłuchają i zostaną w tych domach, czy będą przestrzegać tych zasad.
Jasne. Mhm.
No ale psychologicznie lądujemy w miejscu lęku, nie? No bo mamy też komunikat oficjalny, że trzeba się bać. To też ten lęk.
To się boję.
Tak, a właśnie jak, jak te komunikaty lęku, jak kryzys wpłynął na waszą firmę, waszą działalność?
No u nas y, oczywiście no z racji tego, że przeszliśmy w tryb pracy online, no bo to z racji obostrzeń tak to wyglądało, no to też nie każdy mógł się zdecydować na taką formę pracy. To jest po pierwsze decyzja i zmiana, co innego jak tak jak my pracujemy, nie wiem, z emigracją, z Polakami za granicą, no to to medium jest gdzieś naturalne, zresztą no nie ma innego wyjścia. Natomiast w momencie, kiedy zmieniamy pracę w gabinecie na stacjonarną, no to jest pewien problem i to techniczny, logistyczny, ale też taki, jak, jak, tam, jak te, te sesje mają wyglądać, więc to no, nie wszyscy mogli, w związku z tym no wiadomo, że tych ilość klientów jest mniejsza, mniej osób możemy pomóc. No stąd też mieliśmy taką też potrzebę jakąś wyjścia z taką inicjatywą pomocy też takiej darmowej dla osób jakoś tak mocno potrzebujących, też mając na uwadze ich sytuację ekonomiczną, no bo ta sytuacja nawet ona niekoniecznie musi być od razu zła, ale gdzieś jest lęk przed tym, że ta sytuacja mi się pogorszy. Więc jakby żeby trochę zadbać o taki obszar też w związku z tym, no też myśleliśmy tutaj także o Polakach za granicą, no to taką jakby też ofertą wyszliśmy, żeby była możliwość zadzwonienia czy porozmawiania właśnie poprzez jakiś komunikator wideo z terapeutą, z psychologiem o obecnej sytuacji, co się dzieje, też w takiej formie no, bezpłatnej.
Natomiast to, to można powiedzieć, że to jest taki ciekawy czas, bo my akurat mamy doświadczenie pracy online, ale nie wszyscy go mają, także dla nas to nie było taką, taką nowością, że możemy się z kimś spotkać online i z nim porozmawiać, mamy tutaj wieloletnie doświadczenie w tym, ale często dla nowych ludzi to było zupełnie coś nowego i okazało się, że taka forma w ogóle im się podoba, że ona też często jest wygodna, nie tracą czasu na, na dojazd, a mają konkretną pomoc, więc to się na przykład też zmienia w naszej branży, że coraz więcej osób się przekonuje też do takiej formy pomocy i terapii, że ona jest równie skuteczna jak ta bezpośrednia.
Mhm. A to, to wygląda technicznie tak, że ja się, jak, jeżeli ja byłbym zainteresowany waszymi usługami, dzwonię do was, yy, piszę na, na mailu, czy powiedzmy na Facebooku, yy, wtedy umawiamy się na, na spotkanie poprzez komunikator, tak? Rozmawiamy i omawiamy te moje problemy?
Mhm. Znaczy tak naprawdę no to jest dokładnie tak samo jak w gabinecie, tylko jedyną różnicą jest to, że rozmawiamy przez okienko. My zawsze staraliśmy się, to jakby zawsze był nasz pomysł taki, że, że ta sesja faktycznie ma wyglądać bardzo podobnie, czyli też terapeuta jest w gabinecie, jest, jest też tutaj, to znaczy taki był zawsze pomysł tego, żeby ta przestrzeń z naszej strony była taka sama, to praktycznie tak jakby ktoś usiadł, no tylko jesteśmy przez ekran. Tu oczywiście zawsze jest ważne, żeby też ze strony osoby, która dzwoni, zapewnić sobie taką komfortową przestrzeń.
Żeby też nie wchodził, nie przeszkadzał, że ja mam ten czas dla siebie i tą godzinę mam faktycznie dla siebie, nie gdzieś w przelocie, nie gdzieś w takich warunkach, w których faktycznie mogę sobie porozmawiać. No i to tak, to jest tak, taka godzinna rozmowa z terapeutą na temat tego, no co się tak naprawdę dzieje trochę w moim wnętrzu.
Mhm, mhm. A czy, czy taka terapia online według waszej wiedzy, waszego doświadczenia jest dla wszystkich? Czy są osoby, które decydują się, czy wolą korzystać, lepiej na nich działa ta terapia twarzą w twarz bez pośrednictwa jakby internetu?
No, trzeba sobie zdawać sprawę, że troszeczkę to się różni. To znaczy to jest tak, że często ta różnica jest nawet bardziej w głowie, mentalnie, na, na poczuciu, czym ona jest inna niż później faktycznie w trakcie, tak jak to ja widzę, jak już wchodzimy w proces terapeutyczny, mamy relację, no to w tym momencie to już to medium nie jest takie najbardziej istotne. Natomiast no, pewne ograniczenia są, no chociażby tak, że nie widać całej sylwetki, jesteśmy jednak przez ten komunikator, są pewne opóźnienia także w tej komunikacji czasami. W związku z tym no, jest to troszeczkę dalsza relacja, dalszy kontakt niż w momencie, kiedy jesteśmy na żywo.
Mhm.
To, to trochę jest tak, że w tej relacji przez Skype'a bym powiedział, że każdy jest troszeczkę bardziej w sobie niż w tej relacji terapeutycznej. Natomiast to są, bym powiedział, takie różnice, które oczywiście warto sobie zadać pytanie, co jest dla mnie. To tak jak się wybiera terapeutę, wybiera się miejsce, no to też forma terapii dobrze sobie zadać, jaka jest dla mnie różnica, jak będę na żywo, a jak byłbym online.
Mhm.
Ale też czasami można spróbować i zobaczyć i jakby porozmawiać o tym, że no mi na przykład na Skype jest trudniej, czy na, na, i, i w jakiś sposób zobaczyć, o co w tym chodzi, dlaczego mi jest trudniej.
Ale to jest też fajne, o czym ty mówisz, bo bardzo często taka terapia online, ludzie się też boją jakby przyjść do psychologa czy powiedzieć. No już jak musimy iść, jechać, zapisać się, spotkać się z sekretariatem, no to ten lęk może być jeszcze wyższy, tak? Tutaj jeżeli na przykład tylko napiszemy maila i umówimy się od razu na rozmowę, to nawet taka sesja online, ja zauważyłam, że u niektórych klientów obniża lęk. Potem się okazuje, oj, pani Iza, nie było tak strasznie, tak? <laughs> To też jest człowiek. I potem już decydujemy, czy wolimy się tak spotykać, czy to będzie kilka spotkań, a potem się spotkamy w realu. Ja też mam klientów z zagranicy, którzy częściej spotykamy oczywiście online, a oni czasami przyjeżdżają do Polski, tak? I potem mówią, o, to pani tak wygląda, <laughs> a pan tak, a to pani tutaj pracuje, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby jeszcze bardziej się poznajemy i potem już jeszcze jest inna zupełnie relacja na spotkaniach.
Mhm, mhm, mhm. Czyli takie ostateczne zdanie jako klient można sobie wyrobić, jeżeli się już skorzysta i, i wtedy zobaczy się, jakie są plusy, jakie są ewentualne minusy takiej terapii za pośrednictwem internetu.
Rozumiem.
Tak, po prostu można sobie dopasować.
Aha. Aha. Y, czy macie klientów i w Polsce, y, i w Norwegii? Czy jest jakaś, y, czy są jakieś różnice pomiędzy problemami, które chcia-, chcą rozwiązywać Polacy w Polsce, a Polacy w Norwegii? Myślę głównie pewnie o tęsknocie, o, o, o tym oddzieleniu od, od kraju. Czy, czy coś takiego się pojawia?
Ja bym, ja bym to ujął tak, że no, to, to są jakby wszystkie te problemy takie związane z tym, że jesteśmy gdzieś indziej. Wchodzimy jednak wchodząc w emigrację, tylko nie wiem, czy nas słychać, bo coś zamroziło.
Słychać.
Tak?
Tak, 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 tak.
Więc wchodząc w emigrację, wchodząc do innego kraju, jesteśmy, ja to trochę bym nazwał poza domem, to znaczy tak, że jednak mieszkając w swoim domu rodzinnym, czy, czy, czy nie tylko, ale gdzieś w swoim mieście, mamy ten taki możliwość, że jak gdzieś, nie wiem, idziemy do pracy, coś, wracamy do swojego takiego bezpiecznego miejsca. Natomiast wyjazd za granicę często jest w ogóle taką nową przestrzenią, w której musimy się w każdym aspekcie życia znaleźć. I tutaj no, powstają różnego rodzaju obawy, ale też właśnie nie ma takiego miejsca, kiedy wracamy i no, ten dom też jest często, czy to wynajęty, czy jeszcze to nie jest często nasz dom.
Mhm.
I to też jest, to oczywiście bardziej dotyczy tego początkowego okresu tej emigracji, czy, czy, czy bycia poza, natomiast no, jest ten taki aspekt mierzenia się z tym, że jesteśmy cały czas troszeczkę w takim napięciu. No oczywiście do tego dochodzą różnice kulturowe, językowe, takiego w ogóle zrozumienia, złapania takich chociażby nawet przyjaźni, gdzie no jednak we własnej kulturze mamy ten taki poziom, że, że mamy to większe zrozumienie. Często za granicą te, mamy tak, jest takie poczucie, tak mówią też klienci, nie ma takiego stuprocentowego zrozumienia. Gdzieś tam ktoś za granicą mnie nie do końca rozumie, bo on troszeczkę inaczej myśli.
Mhm. Czyli te kwestie kul- różnic kulturowych często wysuwają się na pierwszy plan w rozmowach z wami.
Tak, i też pojawia się oczywiście ta tęsknota za krajem i za tym też, że nawet tam terapeuta jakby tamtejszy, norweski, nie do końca w stanie jest mnie zrozumieć, mnie Polaka.
Mhm, mhm.
Dlatego też chcą mieć kontakt jakby z polskimi terapeutami. Też tam pojawiają się oczywiście kwestie takie lęku i też różnych stereotypów, kim jest Polak, tak? Jak w danym kraju Polak jest oceniany i to też pojawiają się takie wątki też na sesjach, że dopiero, albo dopiero jestem pierwszym człowiekiem, który z danego kraju, którego oni w ogóle poznają, a przedtem to tylko gdzieś słyszeli albo czytali.
Mhm. Jak, czy, czy macie jakieś, jako specjaliści, jako fachowcy, macie jakieś rady dla osób, jak żyć, dla społeczeństwa, dla, dla ludzi pojedynczych, jak żyć w tej nowej normalności, nad czym się skupić, czy nad czym się nie skupiać właśnie?
Taka pierwsza rzecz, która mi przychodzi do, do głowy, to jest takie życie na tu i teraz. To jest taka kwestia, że ona też bardzo obniża poziom lęku, żeby nie myśleć za daleko, co to będzie za kilka miesięcy, tylko starać sobie organizować życie na najbliższy dzień, tydzień i nie wybiegać tutaj w jakichś planach. To takie pierwsza rzecz, która jakaś.
Mhm.
Mhm. Ja też tak myślę, że dobrze sobie trochę uświadomić, co mi ta sytuacja robi, to znaczy mi osobiście, bo każdy inaczej reaguje na takie sytuacje, ale też zobaczyć, co mi to robi, czy, i też zobaczyć, że to są też czynniki zewnętrzne, bo też wielu osób mówi o tym, że coś mi się dzieje, coś się ze mną dzieje w tej sytuacji, tylko żeby trochę rozgraniczyć, że są też czynniki zewnętrzne, że to ograniczenie zewnętrzne, to mnie ktoś zamknął w tym domu i też trochę mam prawo odczuwać różne emocje z tym związane. Chociażby lęk, chociażby poczucie, nie wiem, tego, że mi się nie chce, czy jakiegoś bezsensu, ale że to też jest jakiś czynnik zewnętrzny, który powoduje, że to mi się stało.
Mhm.
Można się oczywiście popatrzeć, co mi to właśnie robi, ale też niektórzy jakoś w sobie mocno patrzą, znaczy w sobie szukają, co się ze mną dzieje, że ja tak i tak inaczej reaguję. Ale jest też czynnik zewnętrzny, żeby też go nie pomijać, że to jest nasza reakcja też na ten czynnik zewnętrzny.
Mhm.
Bardzo często to tutaj jest dobrą taką też metodą jakby poszukania grup wsparcia. No, wszyscy znaleźliśmy się w takiej sytuacji, jak ktoś inny sobie z tą sytuacją poradził, co go bardziej zmotywowało, ale w ogóle takie sytuacje kryzysowe często nam uzmysławiają, jakie mamy zasoby radzenia sobie z ciężką sytuacją. I tu się okazuje, że kogoś uratowało poczucie humoru, ktoś stwierdził, że w sumie od jakiegoś czasu ma już zacząć się zajmować jogą, a jednak nigdy nie zaczął ćwiczyć i to jest ten czas, że w końcu wykroił dla siebie kawałek czasu i że to zawsze będzie mu towarzyszyło w życiu. Więc każda sytuacja kryzysowa nas czegoś uczy i co możemy czerpać w przyszłości.
Mhm. Czyli kryzys, stara, mądra myśl jest szansą również na rozwój.
Tak, jest potrzebne. Sytuacje kryzysowe nie przydarzają się w tym świecie przypadkowo. One też mają nas do czegoś, coś nam uświadomić, być może jakąś refleksję przeżyć i dalej z tym doświadczeniem iść i zobaczyć, co myśmy z tego wynieśli.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi była Izabela Jakub Kielczyk z Pracowni Psychorozwoju Kielczyk. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.